Siemano, z tej strony... A, gdzie jestem? Siemano, z tej strony Minecraft Blow i dzisiaj jestem w Mierzęcinie, jest tutaj fajny zamek, yy, tam za mną, za mną, za mną, nie wiem, czy go widzicie, może nie, może tak, mam nadzieję, że tak. I dzisiaj jest taki vlog bardziej informacyjny, strasznie informacyjny tak naprawdę. I mm, szczerze, wybaczcie, że nie patrzę się często w kamerę, ale muszę się do tego przyzwyczaić. Yy, No ale to troszkę mi jeszcze zajmie, ponieważ ostatnio w ogóle, kiedy ostatni był vlog? Miesiąc temu? Chyba tak. Yy, też tak powiem wam szczerze, jest strasznie gorąco i strasznie, strasznie, strasznie się męczę na, na słońcu. Dobra, ale nie będę o tym mówił, będę kilka rzeczy informacyjnych powiem. A więc tak, pierwszą sprawą jest Herobrine Mod. Dzisiaj jest y, czwartek, jeśli mam nadzieję, że tak to wrzucę. Tak właściwie to dzisiaj się dowiedziałem, że jest czwartek, a nie piątek. To jest właśnie objawy wakacji, a może no life'ienia. Tak więc co do Herobrine Moda, to próbowałem go wczoraj, a raczej dzisiaj w nocy za... nagrać, żeby był w środę. Tak, nagrywam to w środę, ale w czwartek to wrzucę. Jednak nie udało się tego wszystkiego nagrać, ponieważ tego Herobrine'a w ogóle nie było, nie wiem, co się stało. Może on się spłoszył, może się mnie przestraszył, nie wiem. Wszystko jest możliwe. Dzisiaj będę jeszcze próbował to nagrać, mam nadzieję, że mi się uda. I dzisiaj jeszcze mam nadzieję, że... O, liście, liście, liście. I mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze będzie Herobrine Mod. Traktor! Goni nas! Jezu, on nas dogania. Traktor nas dogania. No ale dobra, lećmy dalej. Co do kolejnych informacji. Za niedługo będzie konkurs, taki bardziej konkurs dla osób znających się na obróbce wideo. Co do nagród będzie cztery gift kody, więc myślę, że fajnie. Nas dogania coraz bardziej. Jest bliżej. Czekajcie. Udało się nam przeżyć. Dobra, więc za niedługo będzie konkurs, cztery gift kody do wygrania. Za niedługo będzie też informacja, co i jak będzie trzeba zrobić. I też będzie za niedługo jakieś losowanie na gift kody, ponieważ wiem, że nie wszystkie osoby znają się na obróbce wideo, a chciałyby wygrać tego Minecrafta i sobie pograć na premium. I teraz ostatnia sprawa, a więc mail. Zawsze możecie do mnie napisać na mojego maila fanbox kropka minecraftblow małpa gmail kropka com. Każdemu tam dosłownie odpisuję na każdą wiadomość. Więc jeśli będziecie coś chcieli, to piszcie, naprawdę ja wam odpiszę, ponieważ y, bardzo, bardzo lubię kontakt z wami i pisanie z wami. I na każdą na każdą odpowiedź, na każdą wiadomość odpiszę. I no, i to tyle w tym vlogu. Jeśli wam się spodobało, to oczywiście ocencie, bo chciałbym tego robić więcej, ale nie wiem, czy tego chcecie, takich, takich vlogów. Ogólnie to nie wiem w ogóle, czy to można nazwać vlogiem, ponieważ, no ponieważ co tutaj było, tylko informacje. Ja zaraz idę coś zjeść I będę wracał do domu i zaraz to zmontuję i nazajutrz już to wrzucę, więc ja się z wami żegnam i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć. Jezu, jak tu gorąco. O, świeci mi w oczy.